Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie Bitcoina. Tak jak obiecałem, tak też robię. Będziemy tutaj co 2-3 dni sobie rzucać okiem na to, co się dzieje z Bitcoinem. Także zapraszam do oglądania. W dniu dzisiejszym krótki update'cik. Rzucimy sobie okiem na jednogodzinówkę, czterogodzinówkę. Rzucimy też okiem tutaj na to, co się dzieje na jednodniówce i porozmawiamy chwilę tutaj z perspektywy makro, ok? Co może się tutaj przypuszczalnie wydarzyć w nadchodzących dniach. Jak zawsze, zanim zaczniemy, wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze pozostawiane pod filmikami. I tak może zacznijmy tutaj od jednogodzinówki. W trakcie ostatniego odcinku rozmawialiśmy tutaj o tych levelach, tak? Byliśmy tutaj na tym poziomie powyżej 31 200. Ponownie jak tutaj zobaczyliśmy wybicie w poniedziałek, ok. I tutaj oczywiście i tu, i tu w tym przypadku kwestionowałem, czy ta pompa będzie taka sustainable, gdyż tak jak tutaj zobaczyliśmy utratę wsparcia, zobaczyliśmy też bardzo duży spadek. Podobnie miało to miejsce tutaj w momencie utraty tego poziomu 31 200. Zobaczyliśmy ten duży zjazd cenowy, tak? Tutaj aż do 29 200. Wygląda na to, że rozegrała nam się tutaj korekta ABC. Co ciekawe, tworzyliśmy tutaj tą formację Ascending Triangle, ten byczy pattern. Mówiłem tutaj również o tym, że pewnie będzie to przez wielu kwestionowane też jako klasyfikowane jako bycza flaga, tak, co oczywiście w momencie wybicia się tutaj ku górze dawało nam perspektywę tutaj na retest tej oto linii oporu 32 900. Jednak jak widzicie, zabrakło nam tego, zabrakło nam momentum, zabrakło nam pary. Wygląda na to, że był to zwykły swing, jak to się mówią, ride the wave, także tutaj doszło do takiego tradowania fali i w momencie, kiedy doszliśmy do momentu oporu, tak, jest tutaj wyraźna linia oporu na tym poziomie 31,5 tysiąca. Widzicie, ile łyków, ile knotów i ile razy odbijaliśmy się od tego poziomu. Tutaj profity zostały wzięte na krótkoterminowym tradzie, no i oczywiście zostało przyszortowane, tak. Także tutaj po raz kolejny nie byliśmy w stanie utrzymać tej poniedziałkowej pompy, tak? Ale o tym rozmawialiśmy w ostatnim odcinku. No i jak widzicie, zeszliśmy na dół, ukończyliśmy tą korektę ABC, dno korekty znalazło się na poziomie 29 200. No i wygląda na to, że podjęliśmy kolejną próbę impulsu ku górze, tak? Z mojej perspektywy, przypominam, jesteśmy na interwale godzinnym, wygląda to tak.
Ok. I najprawdopodobniej spodziewałbym się tutaj, oczywiście jeżeli zbudujemy wystarczające volume i to momentum, minimum retestu tego poziomu one fib, tak? Czyli tutaj 31 767, ok? Tutaj dodatkowo na tej jednogodzinówce widać, że stworzyła nam się tutaj wyraźna formacja podwójnego dna. Czyli jak schodzicie z góry, macie coś takiego, to się nazywa double bottom. Ok, wpadacie i w momencie przebicia tej linii oporu, czyli w tym momencie jest to poziom 30 600, jesteście w drodze do waszego celu technicznego. Akurat w tym przypadku będzie to na dobrą sprawę 786 31 200, tak? Co ciekawe, otworzyliście nową godzinną świecę powyżej tej linii oporu, tak? Czyli tutaj tego poziomu 30 600. Jednak zostaliście odrzuceni tutaj na poziomie Golden Ratio, ok? Także moim zdaniem, jeżeli ktoś planuje grać tu longa, na pewno poczekałbym na otwarcie nowej godzinnej świecy powyżej tego poziomu 30 700. No i niejako to powinno być confirmation, jeżeli będzie podparte volume, że nakładamy tutaj dalszy impuls, ok? Tutaj 1,4%, jak ktoś robi scalping, no to pewnie będzie zadowolony, tak, z tego. W każdym bądź razie, no tutaj ta formacja podwójnego dna niejako potwierdza ten fakt, że nakładamy ten kolejny impuls, tak? Ale tak jak powiedziałem, musicie zwrócić uwagę na volume. Jak widzicie, w ostatniej godzinie mieliśmy całkiem fajne volume, ale warto też rzucić okiem tutaj na nasze EMAs. Akurat jesteśmy powyżej wszystkich EMAs na godzinówce i obecnie znajdujemy wsparcie tu na tej żółtej linii, czyli na naszej godzinnej dwudziestce. Także tutaj z tej analizy krótkoterminowej myślę, że tutaj predykcje, oczekiwania są takie, że zobaczymy kontynuację impulsu, tak, prawprawdopodobnie do poziomu tutaj 786 31 200 z możliwym szczytem fali C na poziomie 31 700. Oczywiście kluczem do tego, żeby do tego doszło, jest to, żeby utrzymać ten poziom 30 600, tak? Także miejcie to też na uwadze. Jak przejdziemy sobie tutaj na 4-godzinówkę, czekajcie, troszkę to ogarnę.
Jak przejdziecie sobie tutaj na czterogodzinówkę, to zobaczycie, że już nie raz, nie dwa ta czterogodzinna dwusetka stanowiła nasz opór, tak? Także warto też w przypadku puszczenia longa zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jesteśmy bardzo mocno podparci czterogodzinną dwudziestką, pięćdziesiątką i setką, co jest pozytywne. Znajdujemy opór w postaci tutaj tego poziomu 30 600 z perspektywy czterogodzinnej. Także na pewno warto byłoby też spojrzeć na to w ciągu tutaj kolejnych 2 godzin niespełna powinniśmy otworzyć nową czterogodzinną świecę i dobrze, jakby ona została otwarta powyżej tego poziomu 30 600, tak? No i tutaj widzicie na tej czterogodzinówce, że na pewno spodziewamy się oporu tutaj na wysokości tej czterogodzinnej dwusetki, która obecnie jest na poziomie 31,5 tysiąca, czyli niejako ten poziom, który nas już odrzucał wcześniej, będzie stanowił tutaj solidne wsparcie tutaj w momencie impulsu ku górze, tak? Jednak tak jak powiedziałem, patrząc na to, co się obecnie tutaj dzieje, raczej obcuję za tym, że jesteśmy w stanie Stoch RSI, RSI, że jesteśmy w stanie tutaj zobaczyć tą kontynuację tej fali C. Swoją drogą Bitcoin, jak mówiłem wcześniej, jest bardzo taki choppy i niejako poruszamy się góra, dół, góra, dół, góra, dół, dół, góra. Właśnie tutaj w tych regularnych bądź też nieregularnych tutaj korektach A, B, C, tak? Chciałem przejść jeszcze do jednego wykresu. Może rzucimy sobie okiem tutaj na niego. Będzie to perspektywa jednodniowa. I tak jak tutaj widzicie, w momencie odrzucenia na tych poziomach znaleźliśmy dno tutaj na poziomie 29 200. No i obecnie wygląda na to, tak jak mówiłem, że będziemy nakładać tutaj kontynuację impulsu. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, nic nie jest tutaj gwarantowane, wyryte w kamieniu, gdyż jak widzicie, no rynek jest taki bardzo niezdecydowany, tak? I niejako wygląda, że robimy impulsy, bo ulica nam tutaj nabiera wiary w to, że to już koniec bessy i lecimy na księżyc, a widać, że tutaj jednak dochodzi też do wyprzedaży i niejako do weryfikacji tych opinii. Także tutaj z tej perspektywy dniówki widzicie, że odzyskaliśmy poziom tej dziennej dwudziestki, jednak w obecnej chwili wygląda na to, że jesteśmy tutaj bardzo, bardzo blisko utracenia tego wsparcia, tak? Także jeżeli dzień zakończyłby się dzisiaj, jeżeli zakończyłby się dzisiaj, jeżeli zakończyłby się teraz, to byśmy zaczynali otwierać kolejne dzienne świeczki tutaj poniżej tej dziennej dwudziestki, co niejako byłoby negatywne, tak? Także tutaj dochodzi, wiecie, do takich sytuacji, kiedy na perspektywy krótkoterminowej wyglądacie pozytywnie na wzrosty, tak, zapatrujecie się na wzrosty, jednak tutaj z tej perspektywy średnio-długoterminowej widzicie, że jest tutaj potężna walka, tak, zobaczcie choćby na tą wczorajszą świeczkę. Tutaj oczywiście wczoraj było posiedzenie odnośnie regulacji kryptowalut w Ameryce, no i dlatego też ta cena tak wariowała, wydaje mi się, tak. Ogólnie zanosi się na to, że regulacje mogą być dobre w tej postaci, w której oni je przedstawili, ale niekoniecznie, tak? Moim zdaniem wciąż jest wielka niepewność tego, które projekty, które tokeny będą tutaj klasyfikowane jako security, a które nie, tak? Także tutaj myślę, że potrzebujemy jeszcze troszkę tutaj tego clarification odnośnie tutaj krypto. Tutaj co ciekawe, co jeszcze chciałem Wam pokazać, jak sobie rzucimy okiem na tą 4-godzinówkę, no to ewidentnie tutaj zaczynacie też wchodzić po schodach, nie? Zaczynacie tworzyć tą wznoszącą linię tutaj wsparcia, no i macie wyraźną linię oporu, powiedziałbym, że tutaj, tak, to na tym poziomie 31,5 tysiąca. Także tutaj docelowo też tworzycie tą formację Ascending Triangle i w momencie, kiedy się w niej poruszacie docelowo, jest tutaj większa szansa na wybicie ku górze, tak? Ale trzeba poczekać, jak się tutaj zamknie nam ta dzisiejsza świeczka, czy czasem nie zobaczymy tutaj jakiegoś większego nurkowania, tak? Także dajcie mi to tutaj przeczyścić. Ogólnie jak rzucicie okiem, no to widzicie, że na dobrą sprawę od tutaj 10, 9, 10 maja poruszamy się pomiędzy tym poziomem 28 600, 32 400 i moim zdaniem póki jesteśmy w tym range'u, nic wielce ciekawego się nie dzieje, tak? Na dobrą sprawę są to swingi i taki chop, którym poruszamy się góra-dół, góra-dół. Myślę, że dopiero przebicie i zamknięcie się dzienną świecą powyżej tego poziomu 32 400, dajmy na to, i zamknięcie się dzienną świecą poniżej tego poziomu 28 600 daje nam niejako tutaj sygnały, bądź też na jakieś krótko-średnioterminowe wzrosty, bądź też krótko-średnioterminowe spadki, tak? A póki jesteśmy tutaj w tym boksie, moim zdaniem niewiele się dzieje i nawet tak jak Wam powiedziałem, nawet jakbyśmy zrobili sobie tutaj ten impuls ABC i nawet gdyby udało nam się dojść do tych poziomów, tak, gdzie nasz cel techniczny jest tutaj 1,6, 1,8 FIB, 34,5 tysiąca po przebiciu tego poziomu 1 FIB, ja bym nie popadał tutaj w żadną euforię, gdyż gdyż to o niczym nie świadczy tak na dobrą sprawę, tak? Tutaj jak sobie zobaczycie na ten dzienny interwał i lepiej się przyjrzycie jemu, to powiem Wam szczerze, że tutaj po odrzuceniu na tym poziomie 32 200 to nawet wygląda jak ABC w dół, tak? Także tutaj ponownie z perspektywy krótkoterminowej, szczególnie na jednogodzinówce, wyglądacie na wzrosty, na czterogodzinówce podobnie, jednak tutaj z perspektywy już dniówki wygląda na to, że robimy po prostu kolejną korektę ABC po odrzuceniu na tym szczycie 31 maja, tak? Jest to całkiem, bym powiedział, powszechnie spotykany scenariusz, kiedy ktoś Wam na przykład mówi, no, że ewidentnie jesteście bullish na małych timeframe'ach, a bearish na większych timeframe'ach, tak? Czy jesteście byczo nastawieni z perspektywy krótkoterminowej, zaś ogólnie cała struktura tutaj tego, na co patrzymy w tym momencie, wygląda bardzo niedźwiedzio, tak? Także tutaj patrząc na ten dzienny interwał, wygląda na to, tym bardziej, że nasz stock RSI jest wysoko, wygląda na to, że z perspektywy kilku dni możemy zobaczyć tutaj korektę ABC, dokończenie tej korekty ABC po odrzuceniu tutaj na tym szczycie 32 300, tak? I potencjalnie ta korekta fali C, jak sobie postawimy FIBO, potencjalnie ta korekta fali C powinna zakończyć się tutaj na tych poziomach 28,5, 28 100, 27 700 z dużym naciskiem na 27 700, szczególnie w momencie utracenia tego poziomu 1, 2, 7, 2, 28,5 tysiąca, tak? Także ja tutaj zaznaczyłem dołek tej fali C na poziomie 1, 2, 7, 2, gdyż moim zdaniem po utraceniu ewentualnego poziomu 1 FIB na pewno zejdziecie niżej. Jednak patrząc na to, jacy jesteśmy niezdecydowani i jak choppy poruszamy się bokiem, ciężko jest sobie wyobrazić, że zobaczymy też duże volume sprzedażowe, tak? Jeżeli dojdzie do większej wyprzedaży w momencie utraty tego kluczowego poziomu wsparcia, no to na pewno to będą wasze cele, tak? Także tak to wygląda tutaj moim zdaniem, jeżeli chodzi o perspektywę interwału jednodniowego. Dobra, to będzie na tyle w tym krótkim update'cie. Chciałem Was tylko zupdate'ować, co się dzieje na rynku, co moim zdaniem może się wydarzyć, jak wygląda ta perspektywa krótkoterminowa, jak wygląda ta perspektywa średnio krótkoterminowa. Mam nadzieję, jak zawsze, że tutaj byłem w stanie przekazać jakąś wartość dodatnią. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!